To chrząkniesz czy jak? Dzień dobry. Jesteśmy z tyłu sklepu Drugie Życie. Popatrzcie, z czym do Was dzisiaj przyszliśmy. Przepraszam, że tak się kręcę. Jedna z moich ulubionych dziedzin. Wazoniki. Ceramika, przede wszystkim niemiecka. Jestem wielkim miłośnikiem tej ceramiki, bo to była w latach 60. i jeszcze w latach 70. Moim zdaniem najlepsza i technologicznie, i wzorniczo ceramika. Szwedzka, trochę inna, ale niemiecka, użytkowa. To z pozoru wydaje się, że jest tego dużo. Wyobraźcie sobie, że był człowiek, który 40 lat temu ponad złapał bakcyla tej ceramiki. Ale złapał na tyle mocno, że przez te 40 prawie lat kupował, kupował, kupował. Głównie w latach 70. i w latach 80. zebrał ponad 300 wazoników. Ponieważ okazało się, że tę ceramikę lubię głównie ja.
Tak, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. I w zasadzie miałem zakaz kupowania.
Tak.
Wyłamałem się troszeczkę.
Mhm.
To jest jakieś 10% tej kolekcji.
Alleluja.
Ale są tu rzeczy niezwykłe. No popatrzcie, wszystkie. No to są ceramiki firmy Beikeramik, Scheurich, Karsten, ale też są rzeczy. To, nie, gdzie to było, gdzie to było? Gdzie to było? Ten NRD-owski wazonik, pamiętasz?
Ale nie wiem. To ten brązowy obok brutalistycznych.
Ten.
Tak.
Tak. W NRD też takie robili. Ale zobaczcie, po prostu zobaczcie. I to oczywiście większa rzecz, taka trochę balkonowo-przedpokojowa. Niezwykła uroda, niezwykła technika. Dzisiaj na zachodzie i w Skandynawii jest na to moda, żeby to zbierać, kolekcjonować. Ceny niektórych rzeczy osiągają poziomy niewyobrażalne. Ale no co tu dużo... O, tak, to jest NRD. No zobaczcie, jaki piękny.
Więcej.
Poza tym jest wiosna.
Mamy wiosnę. To gdzie te bazie i tulipany wkładać? Zobaczcie, zobaczcie, to jest na wszystkie możliwe bukiety do domu. Przyjeżdża rodzina. Czasami, o zobaczcie, warto zostawić etykietkę, żeby już... No, Bej. Bej to jest Bej Keramik, skrót. I wszędzie West Germany. West Germany, wersja eksportowa. O tych brutalistycznych wazonach, wazonikach właściwie, one są ze szkła. To opowiemy, jak one się pojawią w sklepie. Ale wśród takich rzeczy <clears throat> trafiają się też takie cuda. Nasz ulubiony Björn Windle. To są lata 60. Jeszcze nie zidentyfikowaliśmy, co to była za opowieść, ale duńskie Nymølle, fabryka. Nie ma abażura, ale to akurat urody nie zabiera. Ceramika. Ja przyznam, że gdybyśmy w domu mieli miejsce, to bym ją tam zabrał, ale chyba jednak nie.
Nie mamy miejsca.
Nie mamy miejsca.
Nie, w ogóle.
Nie, nie mamy w ogóle. Święta idą. I w związku z tym, jak wiecie, święta oprócz kwiatów, bazi i to też masło.
A nie jajka?
Jajka też, ale masło. Słuchajcie. To jest jedna z bardziej szlachetnych europejskich porcelan. To są maselniczki Royal Copenhagen. No, górna półka. I chciałem zwrócić uwagę, że to są maselniczki z lat 60. Natomiast te talerzyki to jest dopiero dziwadło. Słuchajcie. Mleczarze w Skandynawii to musieli być bardzo bogaci ludzie swego czasu, ponieważ w prezencie od organizatorów Kongresu Mleczarzy otrzymywali maselniczki i talerzyki Royal Copenhagen. To są talerzyki te, które prawdopodobnie wręczono uczestnikom 16. Międzynarodowego Kongresu Mleczarzy w Danii w 1962 roku. Więc te malutkie rzeczy mają lat ile? 70?
62, 73. Nie, 63.
73, 60, 63, przepraszam bardzo. 63 lata, zobaczcie. I cały czas są w doskonałym stanie.
To nie jest dziwactwo, to jest bardzo przydatna rzecz. Maselniczka w każdym domu.
Tak.
Najlepiej porcelanowa. Oczywiście może też być Bolesławiec. I coś, co jest absolutnym niespotykanym znaleziskiem, to jest ten zegar. Ten zegar, ła, zimny jest. On jest zimny dlatego, że to jest kamienna obudowa. To jest zegar wielkości telewizora. I właściwie jak się go postawi, to już więcej nic nie potrzeba, bo tu widać, jak on, chodź, chodź, pokaż, pokaż. Tu zobacz. Proszę bardzo, kotwica się buja, koło wychwytowe chodzi. To jest zegar z końca XIX wieku, zegar amerykański. Pomyślałem sobie, jakie ci Amerykanie musieli mieć potężne kominki w tych swoich posiadłościach. Zwróćcie uwagę, jaki on jest wielki. Ja też nie jestem mały. A prawie jesteśmy tego samego wzrostu.
Znaczy no, jest niższy, umówmy się.
Ale można w niego się gapić, patrzeć. Tu ma trochę takich złoconych, tu jest... Nie wiem, co to jest za kamień, jeszcze go nie badałem, ale go zbadam dla was, wyczyszczę i on będzie pokazywał tylko szczęśliwe godziny. Świetna rzecz. Z oryginałów, z oryginalnych rzeczy, bardzo starych, mamy coś, czego jeszcze nigdy nie mieliśmy. To jest krzesło. Mówiono o nich, jeszcze nie wiem dlaczego, krzesło mnicha. To nie jest krzesło, w którym człowiek się tak wygodnie rozsiądzie, ale z pewnością habit tutaj ładnie się zwiesza. Krzesło jest już po no, solidnych zabiegach konserwacyjno-kosmetycznych. Jeszcze trochę brakuje. Wydaje się, że się rusza, ale już jest mocne. Piękna, słuchajcie, piękna robota. Niestety nie wiem, czy to jest z domu, czy to jest z klasztoru, ale rzecz jest na pewno przedwojenna. Politurowana.
Jest piękne.
Jest piękny,
Ale niewygodne okropnie.
bo ono służy tylko do takiego przysiadania, takim półdubkiem tak zwanym.
I memento mori.
I memento mori.
No.
No.
W ogóle zwróćcie uwagę, tutaj jest dużo, dużo różnych takich jeszcze rzeczy. Mniej więcej to jest jeszcze połowa tego, co ostatnio przywieźliśmy i to, co pojawiło nam się na sklepie, więc tu jest z tyłu sklepu oj, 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 oj. Krzesła świetne, do renowacji kompletnej. Krzesło z lat 60. Naprawdę unikalny, klasyczny wzór. Mahoniowe, prawdopodobnie tu jakieś...
Właściwie prawie foteliki.
To są prawie foteliki, ale świetne, po prostu, no tylko jest ich kilkanaście.
A tam z tyłu piękna mora.
Tak, ale nie aż taka stara jak te krzesła, tak, zegar jak zwykle. Muszę powiedzieć, że o właściwie pewnych niespodziankach, bo w tych kartonach, które tu zostały, jest kilkadziesiąt lamp wiszących. Ludzie, oszalałem. Lampy wiszące kupowałem.
I nawet nie czuję, że rymuję.
Nie czuję, że rymuję, a ponieważ mam duże wątpliwości, bo już się zaczęło robić jasno na dworze, to ja nie wiem, czy te lampy będą tu długo wisieć, czy krótko. W każdym razie będzie bardzo dużo do oglądania, ale też i bardzo dużo pracy. Ale są niektóre takie, których jeszcze nigdy nie mieliśmy. I śmiem twierdzić, że nikt ich nigdy nie widział u nas. Pokażę. Taką jedną. To jest lampa w tak zwanym stylu Tiffany, ze szkła Tiffany. Z motywem, który nie jest motywem Tiffany, ale uwaga, wyjeżdża. Jezus Maria.
Kolos.
Zobaczcie.
Kolos z motywem egipskim.
Tak, i tylko jedna żarówka, to dziwne bardzo. Blacha. Szkło. Mosiężna. Znaczy, ja tak potrzymam chwilę, ale potem to mi ręka odpadnie.
Tak, już dziękujemy. Widzimy, bo dostaniesz przepukliny.
Dziękuję. No. W każdym razie to jest też jedna z rzeczy, których nigdy tutaj nie mieliśmy. Ale warto ją pokazać.
I na koniec, ale to tylko na zasadzie zajawki. Jestem z tego tym razem szczególnie dumny, bo jak wiecie, lubię fotele, stare fotele skórzane, a najlepiej jeżeli są markowe i zaprojektowane przez projektantów no, z górnej półki. Tu mam takie rzeczy. To zasłonięte to jest najcenniejsza rzecz. Najcenniejszy. Tu jest kanapa. Kanapa! Nie?
Tak, kanapa.
Nigdy nie... No, ja wiem, no coś możesz powiedzieć na temat tego, że kanap to w zasadzie nie kupujemy.
No nie kupujemy zasadniczo.
Nie kupujemy, ale ta kanapa, jak możecie mi na razie na słowo uwierzyć, jest absolutnie odjechana, genialna. Ten projektant zrobił je w niedużej fabryce, a między innymi kupowała te kanapy firma francuska Roche Bobois. Ci, którzy interesują się meblami z tej półki takiej, tej, tej, to będą wiedzieć, co to jest Roche Bobois.
O tej, tej, o tej. <laughs>
Henry Walter Klein, Hans Erik Excelsius. Topowe, topowe nazwiska. Trochę przy nich będzie pracy, ale warto. Zobaczcie. To jeszcze nas czeka. Ale będzie naprawdę, naprawdę dużo zabawy i dużo przyjemności. Więc tyle na dzisiaj. Obserwujcie. No i do następnego razu.